Przede wszystkim dziękuję, Rafał, za te ciepłe słowa, za gratulacje. Natomiast oceniając ten mecz, taka mi się refleksja nasuwa, że dzisiaj na porannej odprawie wśród trenerów powoli już analizowaliśmy tą rundę i powiedzieliśmy, że szkoda, że nie było takiego meczu, w którym byśmy gonili wynik, gdzie byśmy przegrywali 2-0 i nie wyciągnęli na 3-2. Dzisiaj chyba mieliśmy przedsmak tego, coś można powiedzieć, że coś takiego wykrakaliśmy, bo mecz, jak wszyscy widzieliśmy, był niezwykle zacięty. Tutaj po pierwszej połowie już było widać, że jedna bramka może zadecydować. Szczerze mówiąc, liczyłem na to, że po bramce Pawła Brożka uda nam się już spokojnie kontrolować tą grę. Jednak Zagłębie słynie z tych stałych fragmentów. Arboleda wykorzystał bardzo dobre dośrodkowanie z rzutu rożnego. No i mieliśmy duży, duży problem. Myślę, że końcówka meczu była bardzo emocjonująca. Jedna i druga drużyna chciała zdobyć zwycięską bramkę. My mieliśmy kilka okazji, parę razy groźnie Zagłębie kontrowało. Także myślę, że emocje były do ostatniej minuty, a najszczęśliwsza dla nas była ta 91. minuta, tak jak Rafał powiedział, i dośrodkowanie Kamila, strzał Marka Zieńczuka. Te dwie bramki, strzelcy tych bramek to tak chyba na ukoronowanie tej rundy, bo i Paweł, i Marek strzelają dzisiaj znowu niezwykle istotne bramki. Natomiast parę ciepłych słów pod adresem Rafała i drużyny Zagłębia, która no myślę, że spokojnie na wiosnę będzie grała o mistrzostwo rundy wiosennej. Natomiast o ile nie o coś więcej oczywiście, bo myślę, że jak groźna jest to drużyna, to dzisiaj my na własnej skórze się przekonaliśmy. Natomiast myślę, że cała ta runda, szczególnie te mecze na własnym boisku, mam tu na myśli atmosferę tych spotkań stworzoną przez kibiców, przy oprawy tych meczów. Myślę, że dla mnie osobiście to jest no, takie wrażenie, które na długo w sercu będę na pewno nosił. Dziękuję wszystkim za tą rundę, dziękuję kibicom, dziękuję wszystkim dziennikarzom i mam nadzieję, że wiosna będzie w Krakowie równie przyjemna i radosna. Dziękuję. Tak, pierwsza połowa zupełnie nam nie wyszła. Myślę, że była trochę podobna do tej w meczu z Groclinem. Zaczęliśmy bardzo niemrawo, chociaż uczulaliśmy się na to i bardzo mocno starałem się zawodników zmobilizować do tego, żeby wykorzystać początek meczu, Wytworzyć presję na drużynie Zagłębia, stworzyć od początku jakieś groźne sytuacje pod bramką Zagłębia i nie udało nam się to. Zagłębie potrafiło mądrzej grać piłką, mądrzej się ustawiać i my po prostu nie potrafiliśmy ani założyć skutecznego pressingu, a na własnej połowie również ta strefa nie funkcjonowała tak, jakbyśmy chcieli. W przerwie pewne rzeczy poprawiliśmy i przede wszystkim przesunęliśmy trochę wyżej tą drugą linię naszą. Mieliśmy znacznie więcej odbiorów piłki na połowie przeciwnika w drugiej połowie niż w pierwszej i z tego tytułu wynikały jakieś groźne sytuacje pod bramką Zagłębia. Także pokrótce tak to wyglądało. Na święta bym życzył sobie i Wiśle przede wszystkim spokojnych, <laughs> tak jest, zdrowych świąt, spędzonych w takiej fajnej, rodzinnej atmosferze. Ja będę miał przyjemność pierwszy raz w życiu notabene święta w Krakowie spędzać. Natomiast w przyszłym roku, no cóż, myślę, że czeka nas ciężka walka w rundzie wiosennej o Mistrzostwo Polski. To nie jest żadna kurtuazja, ani asekuranctwo z mojej strony. 10 punktów przewagi. To nie jest jakaś taka przewaga, która już nam gwarantuje mistrzostwo i doskonale zdajemy sobie sprawę, że nie możemy zmarnować ani jednego dnia z okresu przygotowawczego, żebyśmy byli dobrze przygotowani i do meczów w lidze, i mam nadzieję później do meczów o jakieś wyższe cele.